Ogrzewanie budynku już prawdopodobnie szósty dzień. Dzisiaj jest sobota. Całkowicie za darmo. Mamy cieplutko w domku ze słonka, ponieważ jest bardzo ładna pogoda. Uruchomiona jest w ciągu dnia pompa ciepła. To jest aktualne zużycie przez sprężarkę. I tutaj mamy podłączone wszystko pod fotowoltaikę. Proszę. W tej chwili ze słonka przez cały dzień jest ponad kilowat pobierane. W całości pokrywa zużycie pompy ciepła. Pompa jest włączona w trybie turbo, czyli ma osiągnąć jak najszybciej zadaną temperaturę. O, zobaczymy. Jest tutaj wszystko chodzi. Temperatury wymiennika. Wejście i powrót z ogrzewania podłogowego. O i tutaj pompka na maksymalnych obrotach, żeby jak najszybciej, jak najmocniej zagrzała budynek. <clears throat> W nocy jest wyłączona, ponieważ nie ma słonka. Nadmiar energii idzie, wiadomo, do akumulatorów. O i to wystarcza do kolejnego dnia, czyli obieg jest koło zamknięte. Ładnie to pracuje, jeszcze raz zobaczmy. 729 W. Pompa ciepła zużywa na zagrzanie budynku. Ze słonka idzie ponad kilowat, czyli nadmiar na noc jest schowany w akumulatorach. Także już szósty dzień przy takiej pogodzie, jakiej mamy. W nocy nawet chyba w środę było minus 5, a w dzień jest słonecznie, przez cały dzień bezchmurnie. Także całkowicie pokrywa zapotrzebowanie na ogrzanie budynku, nawet nadto. Jeszcze raz pokażę zużycie. 750, 780, o widzę, coś się podnosi. Zużycie przez pompę ciepła. Oczywiście to moduluje do 13 W. Co chwilę ma przerwę. Ze słonka idzie ponad kilowat. I tutaj jeszcze aktualny pobór budynku. Oj, światło się mi zgasiło. 816 W. Także nadwyżka idzie ze słonka do akumulatorów. A tutaj stan naładowania magazynu energii, czyli jest pełny.
No i czeka na wieczór, na pracę wieczorną. Kiedy wyłączy się pompa ciepła po zmierzchu, ale budynek już będzie nagrzany, że wystarczy ciepła na całą noc. No i od rana obieg zamknięty.